Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wrót Arkany. Otóż zacząłem niechcący jakąś konwersację i no cóż, jakoś tak wyszło. Za chwilę wam powiem, co robiłem poza odcinkiem i co się niestety stało, ale to za chwilę. Najpierw zajmijmy się tym, co tutaj koleś do nas gada. To ty nazywasz się Tronin? To taka była ta opcja dialogowa, którą pominąłem niechcący. <clears throat> Zgadza się, o co chodzi? Co musiałbym zrobić, żeby do was dołączyć? Najpierw musisz wiedzieć, czy chcesz do nas dołączyć. Azarianie nie są ograniczeni murami miejskimi, ani nie biegną na każde skinienie króla. Jednak to, że nikt formalnie nie sprawuje tu władzy, nie znaczy, że można się całymi dniami wylegiwać. Nasza niezależność ma dwie strony. Jesteśmy zdani wyłącznie na siebie. Musimy sami zadbać o zdobycie pożywienia i obronić się przed dzikimi bestiami. Czasem, żeby zarobić, chwytamy się brudnych zadań. Azarianie to przede wszystkim wyborni myśliwi, skrytobójcy i dobrze wyszkoleni wojownicy. Jeśli chcesz być jednym z nas, musisz wykonać trzy zadania. Twoją lojalność sprawdzą Feros, Gord i Durwan. Feros powinien kręcić się w okolicach mostu. Gorda znajdziesz przed wejściem do obozu, a Durwan to krasnolud, więc pewnie kręci się gdzieś w kopalni. Jeśli wykonasz zlecone przez nich zadania, to wróć do mnie. Okej. I teraz pokażę wam niestety, co się stało poza kamerą. Wyzerowały się zadania w dzienniku. Co to znaczy, że się wyzerowały? Znaczy to mniej więcej tyle, że zadania formalnie w grze są. Tylko że w dzienniku ich nie ma. I to mnie strasznie martwi. Wszedłem na save'a, który tam z 20 minut wcześniej był zapisany. Znaczy, który tam jest 20 minut różnicy pomiędzy tymi save'ami, pomiędzy tym a tamtym. I na nim są te zadania. Tylko jak przejdę do, powiedzmy, lokacji Azarian, obozu Azarian, to już te zadania znikają. Co jest, no, kuriozalną sprawą, ale ewentualnie, żeby sprawdzić, jakie mam jeszcze zadania, bo jeżeli zadanie się zaktualizuje, to się pojawia w dzienniku. Jak widzicie, tutaj się zaktualizowało zadanie Azarianie i teraz mam to zadanie w dzienniku. Będę najwyżej wczytywał tamtego save'a i czytał z dziennika zadań, co mi tam jeszcze zostało. Wiem, że zostało mi na pewno zlecenie na miecz krasnoludzki. Zostało mi jeszcze zlecenie ten ogr, czy ork. Tam zrzeczenie się chyba przepraszam was bardzo, magii. I coś tam jeszcze było. Zobaczymy za chwilę, ale najpierw może zajmiemy się tym questem. Wiem, że jeszcze muszę dostarczyć rybę do Zydo? Jak miał ten Ifryt? To Ifryt był w ogóle? No ten stworek. Chyba tak. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Nie wincie mnie o to, ja mam takie dość ważne sprawy na głowie, wiecie, przechodzenie Asasyna i tak dalej, takich różnych gier, więc mogę zapomnieć takie rzeczy. Dobra, zajmijmy się może zadaniem. Żeby zostać Azarianem, muszę spełnić 3 zadania. Po szczegóły mam się udać do Ferosa, patrolującego okolice mostu, Gorda, strzegącego wejścia do obozu oraz Durwana, krasnoluda pracującego w kopalni. Po wykonaniu wszystkich zadań mam się zgłosić do Torina z placu ćwiczebnego. Wiecie co? Zdecydowałem. Jednak dołączę do Azarian. Czemu? Ponieważ tam są skrytobójcy, jacyś tam wyszkoleni wojownicy czy myśliwi. A ja, jako że chcę korzystać z łuku, a perspektywa bycia skrytobójcą cholernie mi przypadła do gustu, to tak, magowie... No fajnie u nich jest, ale nie chcę napieprzać cały czas czarami. Chcę być taką, wiecie, postacią magiczną, ale nie tylko magiczną, bo... No, używać tak jakby miecza i czaru. Coś w tym stylu, nie wiem, czy łuku i czaru, cokolwiek. Dobra, czyli tak, po kolei, po kolei, po kolei. Najpierw mam pójść w okolice mostu, bo ten koleś jeden, który potrzebuje mojej pomocy, czy ja potrzebuję jego pomocy w zasadzie, jego wsparcia, patroluje okolice obozu. A więc lecimy tą stroną tutaj. A, jeszcze możecie zauważyć, że mam strasznie mało sawarów. Czym to jest spowodowane? Spowodowane jest to tym, że... A, tu jest ten troll. Spowodowane jest to tym, że wrzuciłem sporo kasy na zręczność, żeby, wiecie, te skille, które są typowo łucznicze, powiedzmy, działały lepiej. O to chodzi. I tutaj nic się nie zmieniło. Zmieniłem trochę ekwipunek. Dałem tutaj hełm żelazny i małą tarczę zamiast puklerza i tam chyba kapturu. I to w zasadzie tyle. Cała kasa na to przeleciała, ale wiecie, jeszcze w ekwipunku mam... Kurde, w przedmiotach. Mam skórki. Mam kilka innych rzeczy. Właśnie, to jest mikstura dająca 50 punktów doświadczenia. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ją znalazłem, ale fajnie. Mam tutaj skały krystaliczne, mnóstwo zielstwa, także jeżeli będzie mi brakowało kasy, to don't worry, be happy, bo mam kasę, tylko że powiedzmy takich talonach. Bo to można nazwać te przedmioty talonami, bo jak sprzedam, to dostanę za nie kasę. Więc okej, gadamy z tym typem. Przysyła mnie Tronin. Masz mnie poddać próbie.
I chcesz być jednym z nas? Co? To zdmuchnij tego trolla z mostu.
Um,
Ciężka sprawa, co? Posłuchaj zatem, jest coś łatwiejszego do zrobienia. Poznałeś już Faromila myśliwego z lasu Timril?
Tak?
No to wiesz, gdzie znajduje się jego chata. Musisz wejść do niej i poszukać mojego łuku. Ostatnio byłem u niego i strasznie popiłem tej jego nalewki z topielców. Świństwo obrzydliwie smakuje, za to poniewiera jak nie wiem co. No i jak się następnego ranka obudziłem w obozie, to zauważyłem, że łuku nie wziąłem. Tak więc przyjdź się łaskawie po niego. Tylko nie mów nic Farmilowi, nie ma po co wprowadzać zamieszania.
Jak sobie życzysz. Okej, czyli muszę tak naprawdę wziąć łuk. Tylko dlaczego po cichu? I czy to aby na pewno jest jego łuk, bo coś mi tu śmierdzi. Dobra. Dalej, krasnolud, który jest w kopalni i jest jeszcze koleś, który przy wejściu do obozu jest. To może najpierw weźmiemy tego kolesia strażnika przy wejściu do obozu. To ten któryś? Witamy w obozie. To ty? Witaj, podróżniku. Nie, to nie ten. To zdecydowanie nie ten. Więc może tam gdzieś ten koleś przy obozie. To tych dwóch w sumie przy wejściu było. Więc może ten tutaj któryś. Albo jeden, albo drugi. Zobaczymy. Może ten? A, to ten. Przysyła mnie Tronin. Chciałbym zostać jednym z was. No nie, szarpacze nie dały ci wystarczająco w kość herlaku? <laughs> Twój wybór, synku. Zanim dam ci zadanie, słyszałem, że rozmawiałeś o nas z Ratorem. Tak, pytał o was. Nieładnie jak donosisz na przyszłych wspólników. Wiesz, że nie lubimy kapusiów. Tacy jak ty marnie tu kończą. Ale dam ci jeszcze jedną szansę. Powiem Troninowi, że dobrze się spisałeś za drobną zapomogę finansową. Ile? 30 sawarów. Nie stać mnie na to w tej chwili. Wróć, jak uzbierasz parę monet. Czy to zadanie potoczyłoby się inaczej, jeżeli bym ich nie wykapował? Ciekawe. No dobra, nieważne, nieważne. No to było w sumie uczciwe, że powiedziałem, że się opieprzają, chociaż patrząc z perspektywy czasu, jeżeli bym wtedy powiedział, że oni się nie opieprzają, tylko harują mocno, kuźwa, nie wiem, patrolując tam wejście do obozu, to czy to inaczej by się rozwiązało? Nie wiem, nie wiem, ale ciekawy jestem w sumie, no ale nie będę tego sprawdzał, bo nie mam jak w sumie. Jak. Uważaj na siebie, okej. Spoko, spoko, spoko. Dobra. Teraz trzeba wejść do kopalni, bo ten krasnolud jest w kopalni, tylko który to jest krasnolud? To jest dobre pytanie, bo jest chyba dwóch, tak? I pytanie, gdzie jest ten, co potrzebuje go? Podejrzewam, że chyba gdzieś tutaj. Ale mogę tylko przypuszczać. Albo to ten przy broni, albo to ten. Domyślam się, że to ty jesteś Durwan.
A ja się domyślam, że skoro pytasz o mnie, to przysyła cię Tronin.
Zgadza się.
To nawet dobrze się składa, bo widzisz, tutaj na dole bez przerwy pracujemy. Nie ma nawet chwili na wejście na powierzchnię, a co mówić do miasta? Ale do rzeczy. Marzy mi się witrawne wino ze sycylijskich piwnic. W obozie mamy tylko piwa, a ileż można je chlać? Zwłaszcza, że brzuch od nich rośnie. O, popatrz.
A kto jak kto, ale my krasnoludy powinniśmy dbać o linię. Z pewnością. Ile mam ci go przynieść? 3 butelki, tylko nie próbuj rozcieńczać go z wodą z rzeki pokoju. Możesz na mnie liczyć. Okej, czyli questy w miarę, myślę, przyzwoite. Tylko, kuźwa, quest, który mi najbardziej nie pasuje, to zapłacenie temu kolesiowi. To jest trochę jak przekupstwo. Tak trochę, przynajmniej tak to odczuwam na sobie, że to tak wygląda. Dobra, idę teraz po ryby dla tego Zygo, czy jak on tam miał, nie pamiętam, do tego chochlika. Powiedzmy, że to jest chochlik. Chociaż to nie jest chochlik, ale powiedzmy, że w tej chwili, że to jest chochlik, bo nie pamiętam, kto to jest. Czym on jest. Więc zaraz wracam. Jestem z powrotem i teraz jestem blisko tego typa, więc mógłbym w sumie spróbować wykraść ten łuk. Czy nie lepiej byłoby pogadać z tym kolesiem najpierw? Czego potrzebujesz? Aha, mogę tylko z tobą handlować, widzisz. Widzisz, no to niestety będę musiał się tu wkraść. Cześć. To chyba nie jest najlepszy pomysł z tego, co widzę. Łuk Ferosa. Aha, what? Okej, on mnie nie zauważył, że wszedłem do jego chaty? Wow, słaby ten łuk jest. Panie, co ty mi tu wyskakujesz? Dobra, w razie czego kupiłem już zarówno wino, jak i morską rybę. Więc chyba najpierw idziemy do obozu magów, a później dopiero wrócę do tego krasnoluda. Co tam jeszcze ten koleś chciał? Haracz to mam już kasę, sprzedałem skóry wszystkie. Co tam jeszcze trzeba było? Zaraz, zaraz, zaraz. Sawary, łuk. To wszystko. Do Azarian będę miał w sumie wszystko. Full. Więc będę mógł zarówno dołączyć do magów, jak i do Azarian. Do wojowników mógłbym dołączyć, ale nie będę się zrzekał żadnego z czarów, nie ma mowy. To niepodobne do mnie, więc jeszcze może poszukam, gdzie jest ten miecz krasnoludzki. Chyba że zrobimy to później. No dobra, zobaczy się. Jak na razie zrobię znowu cięcie, bo muszę pójść do magów, także chwilkę. Okej, ludzie, jestem w pewnym miejscu. Jak widzicie, jestem też w dupnej sytuacji, mam tylko 40 życia, więc może zeżremy sobie coś, na przykład jakiś żywokost, albo może korzeń leczniczy, o, to będzie lepiej. Zjem trochę sobie czegoś takiego. I w tej skrzynce ponoć jest zaginiony miecz Torgrima, ponieważ autor o tym wspomniał mi w komentarzach. Dziękuję bardzo i serdecznie za tą podpowiedź, bo inaczej dalej bym siedział z tym questem i myślał, że ci bandyci go mają. No dobra, więc trzeba najpierw rozpieprzyć tego tutaj węża rzecznego, który nazywa się Onyx. Inspiracja, jak widać, Pokemonami, chociaż może tylko mi się tak wydaje. Oczywiście ten debil nie trafia i tylko trzeba potężny wymach cały czas mu spamować tym. No i teraz jest 17, czyli mamy lipę, bo teraz mogę go tylko tak atakować, a to jest po 8. I teraz Teraz zdam się na mojego farta. Kamienna fala, nie zabije mnie to? Nie zabiło mnie to, niesamowite. Chdrz, giń. I teraz tak. Z 5 życia oraz z 9 punktami... Okej, bo to mi dodało małą miksturkę, więc mogę się tutaj w sumie podleczyć trochę. Okej, <clears throat> weźmiemy sobie tutaj, otworzymy. Miecz Torgrima. A mogę ten miecz założyć? Miecz należący do krasnoluda Torgrima, obrażenia 17. Zwinność, zręczność, to ten łuk. Zręczności i zwinności dodaje, o to nawet nie wiedziałem. On ma obrażeń 17, czyli jest słabszy niż ten najmocniejszy miecz, który obecnie jest dostępny na rynku. Jako że dla mnie mecze feble, bo... O Jezu, kochany, skalniaki, poważnie. O nie, i teraz im nie ucieknę, nie ma bata. O nie. To już nie ma tak łatwo. Już mnie przyszpiliły, to teraz albo mnie zabiją, albo będę miał farta. Dobra, kill me please. Kill me please. Boże. Oj, zjadę tą grę za ucieczkę naprawdę, bo ucieczka to jest jedna z najważniejszych rzeczy w tego typu grach i jako że jest spieprzona, to bardzo denerwuje. Dobra, ja przewinę wam tą walkę z tym wężem, jest nudna, wnerwiająca. Zaraz wracam, nie zapisałem po prostu gry po zdobyciu miecza, super, idealnie, zaraz wracam. Jestem z powrotem, jestem na cmentarzysku. Chwilkę, zobaczę godzinę, którą mamy. Aha, okej, łapię. Jestem na cmentarzysku. Co to za cmentarzysko? No chyba już wszyscy wiecie. Idziemy do postaci, do impa, bo to chyba imp jest. Z tego co mi się wydaje, że to jest imp, nie wiem, ten chochlik powiedzmy. Więc...
I Zego głodny!
Oto twoje ryby. Oddałeś morska ryba razy 5. Doświadczenie plus 15. Czy teraz sobie stąd pójdziesz?
I Zego lubi złote krążki!
Krążki? O czym ty gadasz? Podnosi z ziemi monetę.
Takie krążki!
Ech, po co ci pieniądze?
I Zego lubi krążki ładnie świecić. Ty przynieś 2 razy tyle co ryba. Zego się cieszyć.
Dobra. To jest taka pozytywna postać, że czułbym się źle, gdybym musiał ją zabijać, więc okej, masz te 10 sawarów.
I człowiek dobry!
A teraz stąd znikaj.
Zego lubi tu przychodzić! Brrr.
Uciekaj albo oberw. Chyba będę musia... No i skąd ja mam wiedzieć, co to są za opcje dialogowe? Uciekaj albo oberwiesz, chyba będę musiał... Coś tam, dobra. Uciekaj albo oberwiesz.
I dobrze, dobrze! Zego ucieka!
Wow. <laughs> Okej, wow, tutaj są velociraptory, to może ich nie będę dotykał, bo czuję, że to się skończy niechybną moją śmiercią. Dobra, więc Dajcie mi teraz momencik, ja wracam do obozu Azarian i oddam wszystkie questy. Aha, jeszcze mam krasnoludowi miecz oddać. Okej, dobra. Wracam drogą do Scylli i chwileczkę. Jestem, ludzie, z powrotem na targu, teraz podejdziemy do krasnoluda, oddamy mu jego super wypasiony mega miecz. Który nie jest taki wypasiony, bo w sumie wolę swój łuk.
Stary dobry łuk jest lepszy niż jakikolwiek miecz. To jest przysłowie każdego łucznika.
Każdego łucznika, który nazywa się demon. Forever Alone. Dobra. Torgrim, znalazłeś już...
Znalazłeś już mój miecz?
Znalazłem go. Oddałeś miecz Torgrima. Doświadczenie plus 25.
Świetna robota, chłopcze. Gdzie był?
W jaskini pełnej skalniaków i nietoperzy. Chyba był łupem bandytów.
Więc to jednak nie był sprawka tych łachmytów z Akademii Wojny. Grunt, że się znalazł.
Obiecałeś mi coś w zamian.
Naturalnie.
Otrzymałeś 50 sawarów.
Teraz, skoro masz trochę złota, może zechcesz go wydać na porządny oręż.
Handluj. Ło! O, o, o. Ła. Okej. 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 To już jest coś porządnego, muszę przyznać. Obniża pancerz przeciwnika, atak ogniem, obrażenia 16, podpala przeciwnika. Wow. Wow. Dobrej jakości topór, siła, zwinność, oszałamia wroga, obrażenia 16, buława. Miecz lodowy, czy to? Atak ogniem, podpala przeciwnika. Obniża pancerz przeciwnika. Czyli jak obniży pancerz przeciwnika, to według mnie będzie więcej obrażeń zadawał, ale dobra. Powiecie mi w komentarzach, co mam kupić. Może kupić któryś z mieczy, czy jednak zostać przy łuku. Wasz wybór. Wasz wybór. Od razu mówię, to jest wasz wybór, co zrobimy, także no, piszcie. Śmiało, czekam. Bo ja bym został przy łuku, ale widząc te miecze, no oczy mi z orbit wyszły. Ale najpierw może pójdziemy do Azarian, oddamy wszystkie questy. Wy mi napiszecie, co mam kupić, ewentualnie, albo czego nie kupować, nie mam pojęcia, zobaczymy. I w następnym odcinku to kupię. A teraz chwilkę dajcie mi jeszcze cięcie znowu, już nie wiem, które to cięcie w tym odcinku, ale ten odcinek tego wymaga, żeby było tyle cięć, także chwilkę. No dobra, czyli teraz oddajemy jedno z zadań, które jest wypłaceniem długu kolesiowi. Długu, no kurna, przekupieniem go tak naprawdę, bo tak jak mówiłem, ja się czuję, jakbym go przekupował, bo daję mu kasę, a on mówi, że jest wszystko w porządku i jestem spoko i tak dalej. Nie lubię takich ludzi. Takie trochę niehonorowe, no ale dobra. Co z moją forsą? Oto ona. Masz 30 sawarów, ty śmierdzący Ocenzuruję się w tym momencie, ale nieźle bym mu pocisnął. Doświadczenie plus 15. Zajmij się swoimi sprawami. I co już? Już? Git? Okej? Okej, chyba wykonałem zadanie, chociaż ten koleś nic nie powiedział, to no dobra, niech ci będzie. Ja pieprzę. Ech. Bym ci obił mordę, gdybym mógł, stary, naprawdę. Gdybym mógł, to bym ci obił mordę, ale nie mogę. Shit, niestety. Dobra, mamy jeszcze jakieś zadania. Mamy u tego kolesia przy moście, jeśli chodzi o łuk, to może teraz by to wykonać. Czyli tak, w prawo. Cześć, mam twój łuk. Nie wiem, czy to twój łuk. Wątpię, czy to twój łuk, bo po cichu miałem to zrobić, więc chyba to nie twój łuk, co, stary? No zobaczymy. Jak tam mój...
Jak to mój dług, szefie?
Oto twój łuk. Oddałeś łuk Ferosa. Doświadczenie plus 20.
Dobrze się spisałeś. Łap!
Rzuca sakiewką.
I nie mów, że wujek zły. Może kiedyś razem napijemy się nalewki z utopców.
Otrzymałeś 20 sawarów.
Jak będę chciał się
<laughs> Przepraszam. Jak będę się chciał spić w trupa, to wiem, do kogo się zgłosić. Dzięki. No dobra. <clears throat> Wracamy teraz do krasnoluda. Do krasnoludka naszego, do... Jak ja go nazywałem? Gimli? Tak, do Gimliego wracamy. Plącze mi się język, bo te imiona są takie dziwne. Znaczy, ja sam nadałem mu takie imię, okej. Nie wincie mnie. Spoko. Wiem, że to moja wina, okej. Niech wam będzie. Dobra, więc tutaj, w tą stronę. I teraz Gimli, co nam powiesz? Bo ja ogólnie chcę dołączyć do Azarian, więc przydałaby mi się twoja zgoda, stary. Mam te wino, o które prosiłeś. Halo? Jak tam z moim trunkiem? Oto twoje butelki. Oddałeś 3 wino razy 3. Doświadczenie plus 20. Niełatwo było je zdobyć. Niełatwo było je zdobyć, co? Dzięki za pomoc. Wspomnę o tobie dobre słowo to Roninowi. Weź te zawary, butelki na pewno tanie nie były. Otrzymałeś 30 sawarów. Okej. Czyli tyle chyba. Dobra, no to wracamy chyba, nie? Zaczekajcie moment. Zapiszę sobie tutaj grę. I wczytamy save'a czwartego, zobaczę, czy tutaj jeszcze jakieś były. Róg jednorożca. To tego nie mam jak wykonać, bo nigdy jeszcze nie widziałem jednorożca. Pewnie jest tam na północ od bagien, czyli tam, gdzie te raptory chodzą. Skradziony miecz zrobiony, ork w Scylli to w trakcie, magowie to zrobione, kłopotliwy gość, Scylia. Dobra, to tyle. No, czyli możemy teraz wczytać tego save'a. Okej, i iść do tego typa. Nie pamiętam, jak się nazywa już w sumie. Blech. I oddać mu tego questa całego, że wszystko spoko, że wykonaliśmy zadania i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze zapiszę grę w razie czego. Ostrożności nigdy za wiele. Cześć, stary. Jak ci idzie wykonywanie zadań? Wykonałem już wszystkie trzy. Ha, wiedziałem, że sobie poradzisz. Gratuluję. Dowiodłem, że jesteś godzien zaufania. Teraz może być jednym z nas. Ale pamiętaj, od tej decyzji nie ma już odwrotu.
Mówiłem, magami nie chcę być, bo nie chcę tylko z magii korzystać. Azarianie, jako że są taką rasą, nie wiem, asasynów, <laughs> skrytobójców, no w sumie na jedno wychodzi, to chcę, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać po prostu i najbardziej mi ta klasa, znaczy ta profesja najfajniej wygląda, bo wojownicy to ten nie dość, że przestarzali, bo już w paralelu wojownikiem grałem, to na dodatek muszę się zrzec magii, więc nie, chcę być Azarianem. Doświadczenie plus 80, wow, ale pojechałem z doświadczeniem. Witamy w takim razie w naszych szeregach. Od tej chwili jesteś jednym z nas. Przyjmij ten sztylet jako symbol twojej przynależności. To unikalna broń, nie kupisz jej nigdzie. Nikt poza nami się taką nie posługuje. Sztylet ten został zaklęty przez Kreliona, żeby pomóc nam w osiągnięciu naszych celów. Otrzymałeś sztylet zręczności. Żeby lepiej służyć naszemu obozowi, dostaniesz jeszcze do wyboru jeden z eliksirów. Który chcesz? Zręczności czy zwinności? Zręczność to będzie obrażenia. Czyli takie obrażenia, wiecie, takie z stylu szybkiego, że tak powiem. A zwinność to jest unikanie ciosów. Zręczność. Otrzymałeś eliksir zręczności. Na koniec udaj się do Kreliona. On nauczy cię nowych umiejętności. Krelion, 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 Krelion. Który to był Krelion? Krelion. Krelion. To ten mag? Chyba tak, to ten mag był. Zaraz, mogę założyć ten? Sztylecik? Ale on słaby jest. Tylko zręczności 4, zwinności 2, a łuk zręczności 2, zwinności 5. Nie, sztylet zręczności niestety nie mogę go założyć, bo jest słaby, za słaby. Cześć stary, ty jesteś Krelion? Widzę, że życie w surowych warunkach cię nie zniechęciło. Myślę, że dam sobie radę. W takim razie pomogę ci lepiej wykorzystać twoje zdolności. Opowiem ci teraz o 4 umiejętnościach, ale będę mógł cię wyspecjalizować tylko w dwóch z nich. Płonąca strzała pozwoli ci podpalać swoich przeciwników. Jest to umiejętność łowiecka, korzystają z niej dobrzy myśliwi. Już to mam, stary? Krwawy cios to uderzenie zadające progresywne obrażenia. Taki atak nieraz doprowadza ofiarę skrytobójców do wyczerpania. To mi się podoba. Dwie pozostałe umiejętności są używane głównie przez wojowników. Szybkie cięcie jest dobre dla przeciwników, których chcesz pokonać sprytem, a potężny cios na tych podatnych na siłę. Potężny cios już mam, więc szybkie cięcie i... Czego chcesz się nauczyć? Szybkie cięcie i krwawy cios, bo potężny cios już mam. Czy coś w tym stylu. Mam te czerwone takie, bo chyba to to. Więc krwawy cios na pewno i szybkie cięcie. Płonącą strzałę też już mam. Krwawy cios i szybkie cięcie. Myślę, że umiesz już wystarczająco dużo, aby przysłużyć się zgromadzeniu. Porozmawiaj z Perezem. Powinien mieć jakieś zadanie dla ciebie. Okej, no to teraz mam umiejętności, jestem koksem. Jakie mam umiejętności? Poczekajcie moment. Potężny wymach, a tam to było potężne uderzenie. To prawie na jedno wychodzi, więc... Krwawy cios, szybkie cięcie.
No, myślę, że dobre czary wybrałem, tak mi się wydaje, bo te dwa były najbardziej mi przypadły do gustu. Na ten moment to tyle. W następnym odcinku dowiemy się, co będzie dalej. Pójdziemy do pozostałych osób, może dziennik już wróci do swojej normalnej formy, aczkolwiek no póki nie zaktualizują się zadania, to się tak nie stanie, no ale nie przeszkadza mi to za bardzo, bo te zadania, których jeszcze się nie zaktualizowały, to jak na razie i takich albo nie wykonuję, albo już wykonuję te, co się zaktualizowały, to tak i tak je widzę, także anyway. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.